I bądź tu człowieku mądry. Łata wskazuje oko. No dzisiaj w nocy przymrozek minus trzy stopnie, także... Dzień dobry. Vlog z budowy. Dzień czwarty. Zimno. Zimno i wieje. Ale to tutaj standard. Wczoraj już coś... Wczoraj nie nagrywałem, nie było czasu, późno zaczęliśmy, ale... <clears throat> Narożniki obsadzone. Zaraz zobaczymy. Jedziemy dalej. Dzisiaj plan wymurować co najmniej dwa rzędy ściany fundamentowej z bloczka. Zaraz pociągniemy prąd od sąsiada, pożyczymy sobie. Mieszamy zaprawę i jedziemy. Majster Staszek obsadza narożniki. W naszym przypadku mamy pięć warstw bloczka fundamentowego, a na koniec na górę dajemy wieniec fundamentowy po to, żeby to wszystko wzmocnić, żeby to wszystko złapać, żeby to wszystko się trzymało. No i tak to wygląda. Narożniki wyprowadzone, sznurki są. Jedziemy dalej. Pięć warstw bloczka. Pierwsze trzy na zaprawie, żeby to doprowadzić do poziomu. Następne na zaprawę cienkowarstwową, bo to już później szybko idzie. Oczywiście wszystko robione systemowo, systemowo chałupniczo. Najlepszą, najlepszą maszyną do nakładania cienkiej warstwy. Stary grzebień pięć milimetrów, skrzynka zbita z desek. Świetnie to funkcjonuje, także polecam zbić sobie i to naprawdę później już leci jak klocki Lego. No. No. Tutaj już mamy właściwie część zamkniętą.
Dzisiaj polecimy sobie tutaj tą część. Tu już tego bloczka zostało niewiele. Jedna warstwa na zaprawę murarską. Tam z tamtej strony już jest zrobione trzy warstwy, także można lecieć klejem. I tutaj tak samo jedna warstwa już zrobiona. Także myślę, że dzisiaj dokończymy trzecią, znaczy drugą i trzecią i będzie. Bloczka wyszło trochę więcej niestety, bo myślałem, że na palecie jest czterdzieści osiem sztuk, natomiast na palecie jest sześćdziesiąt cztery sztuki. On jest troszkę mniejszy, bo dwa centymetry krótszy, ale to w niczym nie przeszkadza. A zostaną dwie, może trzy palety, dlatego są jeszcze nieodpakowane. Ta paleta, tamta jest nieodpakowana i ta. Dobra, jedzie majster, także bierzemy się do roboty.
It's not so long ago that the sound hit the nation. Every Saturday night on your favorite radio. The party's jumping, yeah, and the vibe feels so strong. Throw your hands in the air, lift your head up high. You know you've got to sing along.
No jest.
Czekaj. Jeszcze kręciki.
No dobra.
Nie powinno spaść chyba.
Już lepiej.
Nie powinno spaść, bo tak będzie blokowała. Góra. Nie, nie widzisz, no to tak. Do góry. O, jeszcze, jeszcze. O, o, dobra. Niech będzie. O, o, o.
Widzę, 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 że nie trzeba. Ja już się nie pociągnąłem, tylko to moje ciało pociągnęło. Trochę idzie.
Było, poszło, poszło.
Tak, tak, jest.
No i jest, udało się, mamy to. Coraz bliżej <clears throat> stanu zero. Zaszalowane, wymurowane przede wszystkim. <clears throat> Zaszalowane pod wieniec fundamentowy. Udało się, poszło dzisiaj w trzech, pracowaliśmy, także no jestem zadowolony, jestem zadowolony. Tempo super. Zobaczcie.
No, widać, że sam nie robiłeś.
Elegancko wszystko zaszalowane. Zbrojenie wrzucone. A jutro beton zamówiony na jedenastą. Rano na siódmą zbiórka na budowie. Dwie godzinki pracy, tak szacuję. Na dorobienie jednego zbrojonka jeszcze tutaj. I lejemy beton. Trzy bloczki, Boże, trzy. Cztery palety bloczków zostały. Cztery palety bloczków zostały. Cztery palety, cztery, cztery palety bloczków zostały. A zostaną dwie, może trzy palety, dlatego są jeszcze nieodpakowane.
Twenty-four hours later.
Cztery palety bloczków zostały, ale to się zwróci, także nie ma, nie ma problemu. Dobrze jest, bo pogoda dopisuje, siły do pracy są, chęci są. Jest dobrze. Bardzo dobrze.